Siemaneczko, z tej strony SHARPI, a to jest kolejny odcinek z gry Workers and Resources Soviet Republic. Yy, ludziska, co patrzę tutaj na nasze centra yy, budowy, yy, biura budowy to znaczy, yy, mamy już niewiele do budowy i spójrzcie sami, ja nawet nie zauważyłem, że nie wyłączyłem sobie głównej rafinerii, budowy głównej rafinerii. Mamy ją wybudowaną. Yy, tak samo tutaj te stacje mamy wybudowaną, więc ja bym sobie tak, yy, ten tor bym podniósł na wysoki priorytet, żeby mi go wybudowali jak najszybciej. I chyba rozpoczniemy budowę tutaj za chwilę. Tylko chciałem jeszcze tutaj zbudować sobie halę sportową na środku, bo wiem, że później będą ludzie narzekać, że nie mają dostępu do yy, sportu. Czekajcie, czyli tak, albo kryty basen byśmy zbudowali. No, hala sportowa. Możemy halę sportową wybudować. Więc ja bym sobie ją tutaj wkomponował, myślę. Może być i tak z takimi, z taką ilością ścieżek, tylko że tu część muszę wyburzyć, żeby mi się nie zajęli ścieżkami, tylko żeby się zajęli robotą, która mi jest potrzebna. To może zostać ścieżka, to usunę, a tutaj jeszcze dołożymy ścieżkę. Tylko że nie w ten sposób, tylko byśmy zrobili coś takiego. Więc to byśmy mieli. Tu bym sobie jeszcze zrobił przejście między sklepem. Więc to by było jedno, co chcę, chciałbym zrobić dzisiaj. Yy, tu byśmy mieli. Miałem duży problem. Yy, ucieka nam kasa, bo miałem duży problem, nie chcieli mi tu przyjechać. I nie wiem dlaczego. Yy, dużo razy, kilka razy mi się skorkowały pociągi. Musiałem rozkorkowywać, ale tu już przyje-, tu już przyjechał, przyjechały płody rolne w końcu, więc tu już są przeładowywane, przewożone ciężarówkami, więc jest dobrze. Yy, za chwilę mi tu... Aha, dobra, muszę... Tych niestety nie naprawię, bo nie mam tu dojazdu nigdzie do y, tych wiat dla wózków, y, więc muszę sobie wymienić w ten sposób. Później kiedyś sobie to przebuduję może na spokojnie, y, żeby móc y, naprawiać te pojazdy. Na razie to dwa pociągi były w naprawie y, i też dlatego mi spowolnił, spowolniła się dystrybucja tego wszystkiego. No ale jak już tu mamy płody, więc zaczynamy produkować z powrotem, bo już nie było żarcia i musieliśmy importować jedzenie. Widzicie, alkoholu też już mało co zostało. Zacząłem ogólnie e, poza odcinkiem przewozić tutaj już powoli chemikalia, yy, ubrania, yy, żywność, alkohol już jest przewieziona, mięso też jest przewiezione. Tutaj już mamy dostarczone dys-, dystrybucją yy, do sklepów, do sklepu, do baru i do... Tutaj będziemy dostarczać do yy, stacji uzdatnia, uzdatniania wody. Yy, I teraz potrzebujemy tak naprawdę pracowników tylko. Więc ja tutaj sobie już postawiłem yy, ten przystanek, że będziemy Osiedlimy ludzi tutaj na razie, na tej, na tej części, bo tu mamy ogrzewanie, wszystko. Spójrzmy jeszcze, jak wygląda. Tak, ogrzewanie mamy w tych budynkach, więc tu sobie weźmiemy i puścimy sobie stąd autobus jakiś tutaj, żeby... Ile tu potrzeba ludzi? Tu trzeba dziesięciu, a tu trzeba siedmiu, więc siedemnastu ludzi, więc puścimy sobie jeden pociąg, autobus. <clears throat> I na razie nam wystarczy. Więc ja bym sobie chciał to odpalić dzisiaj. To znaczy już sobie odpalimy. I zaraz będziemy też projektować. Yy, spaliła mi się ta stacja wyładunkowa węgla, dobra. Yy, yy, yy. Czekajcie, ja sobie muszę tutaj szybko. Kurde, muszę tutaj pobudować te remizy strażackie. Yy, dobra, tu na wysoki priorytet. I czekajcie, ja tu chyba nie budowałem tu remizy strażackiej. Nie, to tu musimy zaprojektować, za pamięci projektuję od razu yy, sobie remizę strażacką. Yy, tak, żeby miał, mieli dos-, yy, dojście z... Aha, to tu mogę wyburzyć jeszcze te drogi. Yy, żeby mieli dojście z... To mogę wyburzyć, to mogę wyburzyć i to mogę wyburzyć, póki yy, zauważyłem, bo znowu później będę, będzie to stało. Więc ja bym sobie tutaj postawił taką... O, czekajcie, ma, będzie miała dostęp gdzieś do prądu. No do tego to powinno być... Nie będzie prądu, dobra, muszę... A remiza strażacka chyba nie wymaga prądu, chociaż nie, lepiej dla bezpieczeństwa sobie przeniosę ją gdzie indziej. Żeby mieć dla, na pewno... Tak, to wyburzymy, to sobie przestawimy ją tutaj. Hmm, bo nie chciałbym, żeby mi się czasem przez przypadek spaliła... Yy, yy, przez przypadek, mi, żeby mi się spaliła moja rafineria, więc yy, to bierzemy i też na wysoki priorytet. Niech mi działają z tym. Dobra, ja sobie też to dodam. Więc tak, to mamy. Więc musimy uruchomić sobie całą te, bu-, tą budowę. Yy, I ja będę czekał sobie, żeby mi to wybudowali. Dopiero wtedy uruchomimy Warszawę tak naprawdę. Chociaż jakbym uruchomił już Warszawę, to będę miał, mógł jednym autobusem brać stąd ludzi też do bu-, na budowy. Yy, więc tak chyba zrobimy. Tak, tak zrobimy, więc ja sobie przenoszę ludzi i widzimy się za sekundę. Dobra, Warszawa została uruchomiona teoretycznie, bo mamy już tu ludzi. Tylko czekajcie, ja bym sobie dał tutaj, czekajcie, gdzie to się zaznaczało. Do tych domów zezwól na wprowadzanie. Na razie nie do całej Warszawy, bo no bo po prostu ludzie mi poznikają. Więc do tych domów sobie dam zezwól na wprowadzanie. I teraz, gdzie jest najbliższa granica? Kupimy sobie na granicy jakiś autobus używany.
No więc, yy, sorki za pauzę, ale wylałem kawę. <laughs> Musiałem posprzątać w pokoju. Yy, autobusy. Mamy jeden autobus, który akurat jest na, jako używany, jedyny na granicy, więc ja sobie go wezmę. Poczekajcie, ja go muszę przydzielić do jakiejś do jakiejś zajezdni, czyli tutaj, bo nie mam tam zajezdni jeszcze. Hmm, czekajcie, gdzie tu, gdzie tu mamy zajezdnię? Tu mamy gdzieś zajezdnię. Czekajcie, to była zajezdnia. To jest zajezdnia, tak. Więc dobra, ja bym sobie tak wziął i teraz... A co mi tu świeci na... Że jest wstrzymane. Dobra, uruchom pociąg, bo ja go, aha, bo ja go wstrzymałem przez przypadek. Dobra, i teraz tak. Yy, teraz idziemy na Warszawę i tak, tutaj ładujecie tylko pracowników, nie wyładowujecie nikogo. A tutaj jest tylko wyładunek wszystkich, dobra. I w sumie tyle, możesz jeździć. Jedź do tego przystanku i może jeździć. Więc tak by wyglądała sytuacja. Warszawa została odpalona. Zobaczymy, ile nam się tu będzie ludzi zbierać, bo jak dużo, to będziemy ich brali też. Tak, dużo będzie ludzi się zbierać. Więc ja sobie jedno biuro, biuro budowy prze, przepiszę na ten, żeby robotników mi brało stąd. Dobra. Więc tak by to wyglądało. Yy... Tu potrzebujemy po prostu uruchomić tą produkcję, żeby oni mieli wodę, bo na razie nie mają wody. Yy, więc chwilę... Czemu budynek jest bez zasilania? Czekajcie, to z tej... Aha, bo z tej nie będzie miał zasięgu. Chyba. Kurde, jedyny budynek, który nie ma zasięgu na... do prądu. Dobra, jeszcze raz. Skąd to bierze prąd? Z tej podstacji. A to tutaj skończył akurat mi teraz tą podstację, więc super. Dam sobie ją na wysoki priorytet, żeby w razie czego mi dowieźli tutaj pracowników momentalnie. I będziemy mieli z głowy jedno. Więc to mamy ogarnięte. Dobra, teraz ja zaczynam sobie tutaj uruchamiać budowę. Te budowy wszystkie niech ruszają. Tak, tak, dobra. I za chwilę będę musiał sobie jeszcze kupić jeden pociąg. Jak wygląda sytuacja finansowa z... No będziemy musieli wziąć drugi kredyt, bo za chwilę nam braknie pieniędzy przez to, że yy, no nie było chwilę yy, płodów rolnych i brakło nam jedzenia. No to będę musiał niestety ogarnąć to. No ale a gdzie tu jest, gdzie jest ta chłodnia? A ona wiezie do y, sklepu.
Tak, wiezie do sklepu nam tu jedzenie. Mm. Niech za mało sprzed... Aha, bo oni nie mają wydajności, no bo nie mają dostępu do wody jeszcze. Yy, ale za chwilę się to ogarnie. Dobra, autobus przyjechał, pierwsi pracownicy jadą. Yy, aha, to są biura budowy, tak? Tak, biura budowy. A gdzie jest ten autobus, co jest na sztywno przypisany? O kurde. Hmm, gdzie on jest? Tutaj. Muszę postawić sobie szybko stację tymczasową. Yy, żeby mi się dało ją podłączy, włą-, podłączyć. Dobra, tutaj. Yy, więc tu muszę sobie zakupić na szybkiego yy, jedną. Kurde, nie da się mniej? Dobra, muszę kupić tak. I tu wyłączę sobie. Niech zostanie ten zakup, bo możliwe, że mm, będę potrzebował po prostu co jakiś czas yy, no dostarczyć sobie jakiś pojazd, więc niech sobie stoi ta, ta stacja paliw tutaj. I za chwilę powinni tutaj mi działać, więc ja sobie szybko robię cięcie i czekam na, aż mi to wybudują. Yy, czekajcie, tu coś mi się powłączało. Yy, no więc tak by to wyglądało wszystko. Tu mamy dostarczone, co się da, co, co mieliśmy, to dostarczone ma jest. Yy, ja sobie tutaj sprawdzę, jak wyglądają jeszcze, wygląda sytuacja z płodami rolnymi. Dobra, jest dwieście pięćdziesiąt ton, więc jest już jakieś tam zabezpieczenie. Tu mamy dwadzieścia cztery tony. Yy, postęp remontu. Dobra, tu mamy remont, to nic. Yy, alkoholu coś mamy, jedzenia coś mamy, więc jest dobrze. Yy, chemikalia też są. Ubrania mi powinni zaraz produkować, tylko coś tu się znowu zakorkowało. Kurde, coś się popsuło z semaforami. Czemu to jest zakorkowane? Widzicie, oni nie reagują, po prostu coś się semafory mi popsuły. Nie wiem dlaczego. I co jakiś czas mi się przycina właśnie jeden pociąg i mi blokuje cały ruch. Jak, po prostu wiem po tym, że jak to się bezrobotni pojawią, to wtedy wiem, że stąd mam bezro-, bezrobotnych tutaj i zaczyna się problem. Po prostu nie wiem, co jest nie tak z tymi semaforami, więc ja działam dalej i widzimy się za chwilkę. Aha, ja jeszcze o waż-, najważniejszym wam nie powiedziałem. Yy, buduję tutaj zakłady mechaniczne. Yy, zakłady mechaniczne i tutaj dobudowuję sobie ce-, yy, utrzymanie infrastruktury, żeby więcej śmieciarek było, bo tu mi zaczyna się wszystko klinować przez za-, yy, śmieci.
Yy, I co chwila mam zapełnione śmieci, więc tu sobie dokupię kilka śmieciarek, żeby mi to działało po prostu tak, jak ma działać. Yy, problemów ze stalą nie mamy, jak widzicie, sześćset dziesięć ton stali. Yy, stali mamy od groma już, więc teraz dzięki tej kopalni me-, yy, węgla tutaj nie mamy żadnych problemów, przestojów w wydobyciu. Więc to jest akurat bardzo dobra informacja. Tu już zaczyna, znowu ruszyło wszystko, więc mam nadzieję, że się to unormuje. Widzicie, już tu jest prawie śmietnik zapełniony i za chwilę znowu będzie, bo strasznie szybko tu przybywa. Mm, tu widzę, że budują ładnie, więc powinno to być ogarnięte dosyć szybko. Yy, tu ludzi mamy, powolutku powinno zacząć przybywać. No teraz chwilę prze-, będzie ubywać, bo spadło zadowolenie przez bezrobocie. No ale zaraz się powinno to rozładować i będzie ludzi znów przybywać. No więc tak, wybudowali nam już, y, fabrykę części mechanicznych, więc ja sobie przepinam tutaj już, y, biura budowy na tę, na tę fabrykę, więc ja sobie tu, tutaj sobie skopiuję i tutaj też. Więc to nie, tutaj mamy ogarnięte, teraz jeszcze te dwa biura budowy, które mamy tutaj. Yy, przepinamy sobie części mechaniczne na magazyn ten i kopiujemy sobie do drugiego miejsca. No, zaprojektowałem tutaj Uniwersytet Medyczny. Rozbudujemy tutaj Katowice w tę stronę. <clears throat> Mam nadzieję, że ogarnie się. Nie wiem, dlaczego tutaj mi wyskakuje co chwilę, że nie mogą skorzystać z oferty kultu-, kulturalnej i takich spraw, jak to mają dosłownie wszystko, co im tylko by było potrzebne. A nie ma w ogóle gości, więc nie wiem, dlaczego jest taka sytuacja. No nie wiem, może jeszcze przeniosę tutaj w te rejony ludzi. Tu przełożyłem, przeniosłem pięćdziesięciu, yy, wyszkolonych, bo zaczęły nam się, widzicie, problemy z przestępczością znowu, bo nie było wyszkolonych ludzi, więc musimy też te budynki, yy, tutaj wybudować, uruchomić. Niech mi to, yy, budują, to damy na niższy priorytet na razie, yy, bo ważniejsze jest dla mnie w tym momencie to. Galeria sztuki jest, kino jest, jeszcze by przydała się hala sport, chociaż hala sport, basen kryty jest tutaj, dostaną wsze-, wszyscy, więc może być, może zostać. Więc to by była taka sytuacja. Mm, I raczej tu już Katowic nie będziemy rozbudowywać, jedynie uruchomimy jeszcze te budynki. Będę chciał tutaj taki, w takim łuku jeszcze dorobić do budynków i tak zostaną już Katowice, yy, bez żadnych przebudów. To widzę, że ten budynek jest niewypałem. Aha, bo tu nie mamy zezwolenia na, na wprowadzanie się. Dobra. Więc tak wygląda sytuacja. No ja czekam, aż mi tam skończą budować te, yy, Tutaj te wszystkie, no tu mamy jeszcze tory do wybudowania, no jest tego strasznie dużo do wybudowania. Yy, jeszcze, żeby zakończyć yy, tutaj, bo spójrzcie sobie sami, tu mamy, tu budujemy aktualnie remizę strażacką, no bo musimy ją wybudować, dlatego yy, żeby było zabezpieczenie. Mam nadzieję, że jakoś tu się uda przeciągnąć ścieżkę, yy, żeby byli ludzie do tej, yy, do tej yy, remizy. Więc to byśmy zrobili coś takiego i w ten sposób w późniejszym czasie możliwe, że to trzeba będzie przebudować, bo tu mam jeszcze plan na y, śmieci, bo aktualnie badam sobie y, recykling, y, unieszkodliwianie odpadów, to wszystkie te recyklingi y, i będziemy w następnym, możliwe, że jak to, to skończymy ten projekt, to tutaj y, zaczniemy to robić, bo tutaj mamy już składowisko odpadów zrobiłem, bo tu już tak, tak planuję przynajmniej najwyżej przedłuży się troszkę tutaj odnogę torów, żeby dowozić odpady z, z, z Krakowa i z Katowic. Tu budujemy jeszcze halę sportową i szkołę. I, no i tak wygląda sytuacja. No, na razie widzę, że nawet, że ludzie nie uciekają, utrzymują się, nie narzekają bardzo. No niestety nie mamy tutaj jeszcze komisariatu policji, będę musiał też postawić. Klinika sobie na razie radzi, więc do, na razie jest dobrze. No ja działam dalej, bo chcę coś zrobić w tym odcinku, jak na razie nic nie zrobiłem tak naprawdę, bo teraz jest taki czas, że niestety nie ma możliwości przyspieszyć. No ten, tutaj buduję sobie magazyn na właśnie części mechaniczne i elektroniczne, prawdopodobnie tu będę zwoził. Możliwe, że w tym centrum dystrybucyjnym, bo tu mamy miejsca, tu, tu oni nie mają zajęcia, non stop stoją, bo na razie jest za mała ta Warszawa, więc no na spokojnie będziemy sobie działać. Więc tak, no mamy teoretycznie zakończone, no te pompy jeszcze budują, ale powinni je w miarę szybko wybudować. Chcę już tu przysłać pierwszy pociąg z ropą, tylko nie wiem, czy nie będę musiał dokupić sobie tutaj pociągu i chyba to zrobię. Coś mocnego, tylko że spalinowóz tysiąc dwieście pięćdziesiąt nurka byśmy mogli wziąć. Nie jest drogi, a jest mocny. Kurde, ten jest też okrutnie mocny. cztery i pół tysiąca K W, dziewięćdziesiąt pięć na godzinę. Nurek leci stówkę. Myślę, że ten nurek nam wystarczy. I teraz tak, ja bym chciał, żebyście yy, podjeżdż-, żebyś podjeżdżał ładować mi... Aha. Kurde, zapomniałem. Dobra, czekajcie. W sumie dobra. Robię to za pieniądze.
Yy, bo już nie chcę czekać z tym, z tą ropą. Yy, I teraz tak, ja nie wiem, czy tu się da ustawić jakoś priorytety, wyjść. No trudno, ten musi być jako pierwszy, musi być pełna cały czas to, a nadmiar będzie się sprzedawał i tyle. Innego wyjścia nie ma. Yy, tu już kończymy żniwa, mamy yy, dosyć sporo plonów. Tylko że oni na bieżąco mi momentalnie, dosłownie, no tu mamy dziewięćset pięćdziesiąt ton, tu jest trzy, po trzysta ton, więc jeszcze mamy trochę. Yy, więc tak, ja bym chciał, żebyście jechali, dajmy to na sam dół, yy, jechali tutaj. Czemu nie można dotrzeć do... Aha, dobra, czekajcie. Jeszcze tutaj. Tu też niech od razu to wybuduje, nie będzie wybudował. Kurde, wyłączyłem sobie znowu. Ech, już jest późno i nie mam myślenia niestety. Dobra, więc tak. Ładujecie tutaj ropę i wyładowujecie mi ją tutaj. Wyładunek ropy. Yy, co jest za problem? Połączenie z silnikiem taśmy. To mnie akurat mało interesuje, że nie jest. Yy, powinno to działać wszystko. Dobra, więc zaraz zobaczymy, czy mi pojadą yy, z tą ropą. Za to, po, to, po tą ropę to znaczy. Aha, tylko Nurek już poleciał gdzieś. Chyba. Tak, Nurek już pojechał po cegłę. Ten jedzie z żywnością, ten jedzie z węglem i ten jedzie z węglem. Kurde. Czekajcie, my nie sprzedajemy czasem węgla na... Nie, nie sprzedajemy. To żeby takie tam było zapotrzebowanie na węgiel? Dobra, czekajcie, ja sobie, ja czekam, bo chcę uruchomić, żebyście zobaczyli yy, tą ropę pierwszą. Dobra, tutaj już mi wybudowali, tu będą kończyć za chwilę, bo części przyjechały. Tu już mamy części w magazynie też, więc to jest duży, duży plus. Yy, no ja muszę poczekać, aż mi przywiozą tutaj ropę. Tylko nie wiem. Stacja pomp. Gdzie ja może coś źle spiąłem? Nie, trzy wejścia, trzy wyjścia. Trzy wej- tu są wejścia, tu są wyjścia, więc musi być. Hmm. Tylko że widzicie, tutaj mam na przykład yy, stacja pomp jeden.
Stacja pomp, stacja pomp trzy. No właśnie, tu mam dwie tylko pompy yy, wyznaczone. U, tu nie mam zasilania. A dlaczego nie mam? Aha, bo ta pompa to jeszcze nie jest wybudowana. Dobra, wybudujmy. I teraz powinno być. Tak, brak materiałów do transportu. No nie wiem, zobaczymy, jak czy mi to zadziała. No i jest taka sytuacja, że w Warszawie zakończono budowy wszystkie, więc ja sobie zacznę projektować tutaj domy mieszkalne, bo musimy tylko w tej okolicy bym chciał domy mieszkalne zacząć projektować yy, i ogólnie osiedle, żeby móc pociągiem przewozić ludzi tam. Na razie będziemy wozić pociągiem do yy, tym autobusem do naszej yy, do naszej rafinerii, ale w późniejszym czasie będzie, będę chciał już budować sobie, yy, wysłać tutaj pociąg. Kurde, przez przypadek sobie skasowałem drogę. To nic nie mają nic, żadnego zajęcia, więc powinni sobie bezproblemowo działać. Dobra, to mają halę. Hala ma dosyć, będzie miała dosyć fajny zasięg. Hmm, tu mamy sklepy, więc tu muszę postawić kolejne sklepy. Czekajcie, jak wygląda sytuacja zasięgu sklepów? Dotąd gdzieś, więc tu bym mógł postawić gdzieś sklepy dopiero. Yy, więc tak, żywność. Yy, mały dom handlowy. Ja bym go sobie może postawił w tym miejscu. Dobra, raz. I teraz yy, alkohol. Bar by był tutaj. Yy, yy, yy. I tak, galerię sztuki byśmy postawili sobie gdzieś w tej okolicy, żeby mieli zasięg do niej jak największy. Nawet tu w tym klinie. Coś takiego. Yy, możemy rozgłośnię radiową już stawiać, więc będziemy musieli sobie to postawić gdzieś. Tylko że no chciałem właśnie pod Warszawą, tylko muszę Warszawę rozbudować. Yy, dalibyśmy tu jeszcze jakieś kino gdzieś. Yy, yy, yy. Tak, to muszę troszkę pokasować. Wiecie, bo to jest chyba, no właśnie, to muszę odbudować. Ale może być na razie taka gruntówka. I co ja chciałem? Ja chciałem tu kino postawić chyba w tym miejscu. Tak, dobra. I do tego byśmy podpięli sobie ścieżkę. Jakoś tak sobie zrobię też ścieżkę i budujemy teraz budynki. Mamy już wszystkie pobadane. Ja bym chciał ten z najlepszą jakością i największą ilością ludzi. dziewięćdziesiąt siedem, osiemdziesiąt, tylko czekajcie, bo tu jest sto pięćdziesiąt. Były tutaj takie, co miały prawie trzysta ludzi chyba, jak się nie mylę.
Tak, to był ten dwieście czterdzieści pięć, on ma osiemdziesiąt procent jakości mieszkań, tu jest osiemdziesiąt siedem, więc... Uuu, te są dosyć duże, a ten... No nie, dużo mniejszy. To nic, postawimy troszkę mniejsze. Jeżeli miały wysoką jakość mieszkań. O. <clears throat> Tak. Ten by był. Raz, dwa, trzy. A, tu mi się wybudowały ścieżki. Mm, mm, mm. Wiecie, to był ten blok chyba. To minęło tu na zielono. Jest, dobra. Tylko że ten będę musiał zmienić. Obrócić go, bo... Yy, yy, yy. Bo mi się nie da... Nie podepnę ścieżek. Więc jeszcze tego sobie zbudujemy. I dobra, ja sobie zaprojektuję tutaj, bo chcę jeszcze, żebyście zobaczyli uruchomienie tej rafinerii. No więc tak, ludzisko. Mamy pierwszą ropę. No wiadomo, tutaj pracowników, ilość pracowników jest lipna. Yy, bo no Warszawa jest malutka na razie. No ale jak już tu się rozbudują, to dołączę, jak tu wybudujemy ten, o tu jest nawet pierwszy blok. Nie, nie ma jeszcze, dobra, przepraszam, yy, to jest jeszcze budowa. Yy, jak tu wybudują mi to osiedle, yy, to odpalę ten przystanek yy, i wtedy będzie może, yy, odpalimy już ten przystanek, będzie więcej trochę ludzi. No ale już zaczyna być pierwsza, pierwsze paliwo, pierwsza masa bitumiczna yy, na miejscu, więc już jest dobrze. No teraz zostało nam dobudować te tory i uruchomić pociąg tak naprawdę yy, stąd, żeby można było jeździć i wozić większą ilość. Więc tak, ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie i zapraszam was na resztę moich filmów. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.